Pierwsze kroki w Hawanie. Pomimo embarga na wyjazdy turystyczne dla obywateli amerykańskich, dzięki polskim paszportom docieramy z Nowego Jorku przez Meksyk do Hawany. Przewodnikiem jest Raul, dawny dyplomata kubański w Polsce Ludowej. Mówi o sobie, że jest fidelistą, czyli sympatykiem Fidela Castro, bo tylko taki może być przewodnikiem w tym kraju. W czasie drogi udało mu się kupić trzy żarówki za tysiąc sto pięćdziesiąt peso. Jego miesięczna pensja wynosi cztery tysiące peso. To jednak nie przeszkadza mu chwalić Castro za rewolucję kubańską. Pierwszym miejscem, które pokazuje nam Raul, jest Plac Rewolucji, symbol Hawany. To tutaj Fidel Castro wygłaszał swoje przemówienia, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku Jan Paweł drugi odprawił mszę świętą podczas swojej pielgrzymki na wyspę. Plac jest słynny także z sąsiadujących z nim budynków Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, który zdobi podobizna Che Guevary, Ministerstwa Informatyki i Telekomunikacji oraz siedziby Komitetu Rewolucji. Centralne miejsce placu zajmuje pomnik José Marti. Pomnik ma ponad sto dwadzieścia metrów i z jego szczytu rozciąga się widok na całe miasto. Następnego dnia udajemy się na cmentarz Kolumba o powierzchni sto czterdzieści hektarów. Jest na nim ponad osiemset tysięcy grobów i około pięciuset mauzoleów, kaplic i grobowców rodzinnych. Pochowano tutaj więcej niż milion zmarłych, w tym wielu wybitnych Kubańczyków, takich jak generał Maximo Gomez, rewolucjonistka Celia Sanchez, szachowy mistrz świata Jose Raúl Capablanca czy pisarz Alejo Carpentier. Cmentarz Kolumba w Hawanie jest pełny nagrobków o dużej wartości artystycznej z pięknymi architektonicznymi detalami. Są też niezwykle interesujące grupowe panteony. Jest tam także grób, do którego pielgrzymują Kubańczycy. Odwiedził go także święty Jan Paweł drugi. Jest nim grób Amelii, która zmarła w wieku dwudziestu czterech lat w roku tysiąc dziewięćset pierwszym podczas porodu. Dziecko urodziło się martwe. Zgodnie ze zwyczajem pochowano ich razem. Dziecko umieszczono u stóp matki. Kilka lat później odkryto grób i odnaleziono nietknięte rozkładem ciało matki, która trzymała w ramionach swoje dziecko. Po tych wydarzeniach Amelia stała się dla Kubańczyków symbolem macierzyńskiej miłości, patronką kobiet w ciąży i noworodków. Przyszłe matki, jak też i inni wierni, przychodzą do grobu, prosząc o błogosławieństwo.
Podchodzą do grobu i stukają brązowym pierścieniem, a następnie obchodzą grób w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara. Odchodzą od grobu, nie odwracając się plecami do nagrobka.
De Alto Cedro voy para Marcané, llego a Cueto voy para Mayarí. De Alto Cedro voy para Marcané, llego a Cueto voy para Mayarí. De Alto Cedro voy para Marcané, llego a Cueto voy para Mayarí. El cariño que te tengo no te lo puedo negar. Se me sale la babita, yo no lo puedo evitar. Cuando Juanita.